Sikanie w miejscach publicznych to brak kultury, dobrego smaku, czy może chęć zaoszczędzenia pieniędzy? Zaraz zapytam się o to mieszkańców Warszawy. Czemu sikanie w miejscach publicznych jest karalne?
Jakie?
Sikanie w miejscach publicznych.
Czemu jest karalne? Nie wiem. Wiem, czemu mi się na przykład nie podoba.
No dlaczego?
Bo potem śmierdzi i jest brzydko.
Pan coś wyczuł?
No? Nie pan czuł?
Mocz wydaje jakiś zapach?
No, nie, pan nigdy nie czuł?
Nie.
No to pan trzeba, no trzeba czyścić.
Czemu sikanie w miejscach publicznych jest karalne?
Nie wiem, a jest?
A nie jest?
No mnie nie złapali jeszcze.
Aha, czyli pan to jednak, czyli pan sika tu w miejscach publicznych, tak?
No może nie tu, ale czasem się zdarza.
A gdzie pan ostatnio siknął?
Na Śródmieściu.
W którym miejscu?
Na stacji.
Znaczy na stacji publicznej, w toalecie na stacji.
No nie.
A jak na stacji?
Nie doszedłbym. W takim rogu, takim.
Czemu sikanie w miejscach publicznych jest karalne?
Miejsca publiczne?
W miejscach publicznych. Tak, tutaj. Czemu pan nie może sikać tutaj?
Aha. Nie można co?
Sikać. Pi.
Sikać? No tak, jest, nie można.
Pi. I czemu? Why?
A nie jest hygienic.
Znaczy...
O Boże, kochane, jakie głupie pytania, przepraszam, ale irytują mnie. <laughs>
Ale pani mi nie walnie.
Nie.
No to dobrze.
Proszę.
Przecież mocz jest podobno bardzo zdrowy.
Nie jest zdrowe?
Zdrowy.
Nie jest.
Jest.
Jest? A sikasz?
Jest, podobno. Nie, podobno mocz jest zdrowy, więc czemu nie mogę tutaj sikać? Mocz jest...
Generalnie nie jest zdrowie, nie jest dobre. To nie jest miasto, to może sikać. Chcesz sikać, idzie do WC, sikać ten miasto, tam będzie bardzo dobry czas robić tam. Ale na ulica ludzi spasa nie może być.
Podobno mocz jest na tyle zdrowy, że można go pić. Czy zdarzyło się panu wypić tam kiedyś mocz? Patrzy pan do lodówki, a pusta lodówka i pan sobie wypił mocz.
No nie.
Nigdy?
Nigdy.
A ile bym musiał panu zaproponować pieniędzy, żeby pan to wykonał?
No kilka zer musiałoby być.
Czemu nie można sikać w miejscach publicznych?
Co to znaczy?
Co to znaczy? No czemu nie można sikać w miejscach publicznych?
Ja nie wiem, co to znaczy.
No proszę pana,
Interesuje.